Strojenie wygląda tak. O. Tutaj jest tuner. O. I nam normalnie strzałeczka pokazuje. Za wysoki dźwięk, za niski, nie? Dzień dobry Państwu, witam wszystkich fanów, sympatyków Pawła i, i muzyki ludowej, nieludowej, kto, kto jaką lubi i uważa. Kochani, no i to jest najważniejsze fanów Podlasia.
I fanów Podlasia też. <laughs>
Kochani, chcę Wam tutaj zaprezentować, pokazać kawałek, kawałek, no bo kawałek, kawałek siebie i kawałek mojej pasji, nie?
Kawałek siebie.
Bo to jest pasja, co z tego się nie żyje, to jest tylko jak, to się robi, robi jako pasję, kocha, tak.
Kocha.
Wolnym czasem zajmuję się takimi drobnymi naprawami takimi, takich instrumentów, nie? No.
Bardzo nietypowa pasja, bo takie coś to ja pierwszy raz widzę, żeby ktoś się zajmował naprawą akordeonów. I co się w takim akordeonie może popsuć? Najczęściej.
No to taka będzie szybka, krótka odpowiedź, tak jak w samochodzie, co się może popsuć, wszystko. Tak samo i w akordeonie, no. <laughs> Ten, który używa takich instrumentów, no to już tam wie, jak to się te, te części nazywają, no bo nie będę wymieniał tam, tak jak w samochodzie, tłoki, silniki, zawory, tam inne rzeczy. Tak samo tutaj. Głosy, głośnice, no nie wiem, no. Kto jest w temacie, to wie, o co chodzi, no. Filce, dekawki, no, miechy. Takie rzeczy się psują, które są w akordeonie, no i to niestety. A ta cała moja pasja, kochani, to się wzięła, zaczęła też dzięki pewnemu fachowcowi od, od, od akordeonu. Kiedyś, kiedyś zawiozłem akordeon swój do naprawy i tak już nie mówiąc po nazwiskach, po miejscowościach, zrobił akordeon, wziął pieniążki, przyjechałem do domu, nie zrobione nic. <laughs> I to właśnie był pomysł na taką, na tą moją tą pasję. Tak sobie pomyślałem, jak on się urodził, też nie umiał tego robić, ale coś tam umie robić. Też się urodziłem, nie umiałem, spróbuję ja. <laughs> I tak się właśnie przez tego człowieka zaczęła ta moja pasja z naprawą akordeonu. A co chodzi o czemu akordeony? U mnie w rodzinie gra już czwarte pokolenie. Także to już dziadki grali, ojcowie grali, my, teraz dzieciaki moje grają, no także to jest mnie.
Zespół macie.
Mamy zespół. Można nas, kochani, obejrzeć na YouTubie. Trzeba wpisać Siemiatycze, Kapela Szwagry. I tam jest różne filmiki, różne składy, bo to w całym składzie jest osiem osób, no ale nie zawsze się jedzie całym składem.
Całym składem.
Bo trudno zajechać ośmiu muzykantów, a gości piętnastu, nie? <laughs> No, tak, tak się śmieję, ogólnie mówię, no. Także cały skład to jest osiem osób, no i później zależy jak do, do sytuacji.
Andrzej, tak dla kogoś z zespołu zepsuje się coś tam, to ty naprawisz. Ty.
Akordeon tak, za gitarę się nie biorę, za inne tam rzeczy się nie biorę, na przykład, no. <laughs> Naprawiam, mówię, akordeony, no.
Po takiej kolekcji twojej wnioskuję, że całkiem sporo ludzi gra na Podlasiu na akordeonach.
Powiem tak, z młodych bardzo mało. Ci starsi jeszcze grają, ale tak już młodych nie, no nie powiem, że nie grają, no bo grają, no to są jeszcze ludzie młodzi, którzy grają. U mnie córka też skończyła akordeon szkołę muzyczną. Nie poszła na gitarę, tylko na akordeon. Druga, druga skrzypce, no. Chłopak akordeon, saksofon, no, drugi trąbka.
Miałeś taki do naprawienia eksponat praktycznie muzealny?
Yy, miałem tak, trzyrzędówkę z Wrocławia, która była, że tak powiem, brała udział w pożarze.
Mhm.
Bym jakby było szukał, to mam te zdjęcia, jak wyglądała przed, a jak oddałem dla klienta po robocie, po naprawie. No i tak naprawiłem, nie wiem czy dobrze, czy źle, ale przywiózł do mnie jeszcze później trzy akordeony do naprawy. <laughs> No to nie wiem, ocen-, ocencie sami, czy to było zrobione dobrze, czy było zrobione źle.
Wrócił.
Skoro odebrał tą trzyrzędówkę, a przywiózł jeszcze trzy akordeony później. No. <laughs> Bo nas pytają ludzie, no co tam siedzi, że, że co tam gra na przykład, nie? O, to są do roboty jeszcze, że tak powiem, głośnice, ogłosy, widzicie. O, było pytanie, co się może popsuć. O, głupia sprawa, nie? Dwa wypadło. Dwa wypadło. No i to też, to też się nazywa popsucie, no. I to trzeba teraz wstawić. Tak jak tutaj. Było wszyściutko rozebrane, pomyte te blaszki, te głosy, nie? Zawoskowane na nowo. Tutaj widzicie stare, stare skórki, o jeszcze, o jak to wygląda. Stara, ona sama od, odpada praktycznie, no. No. To te są cztery głośnice już zrobione. Wymyte, wywoskowane na nowo, zawoskowane. Nowe zaworki są plastikowe i skórzane. Niektórzy wolą skórzane, niektórzy wolą plastikowe. No ja stosuję takie i takie. Dobrze jest z tym, że teraz żyjemy w świecie takim, że wszystko jest. Halo, halo, trzeba taką blaszkę. Halo, halo, dzień dobry, paczka. <laughs> Trzeba taki głos. Halo, halo, dzień dobry, paczka. Jest. Wszystko jest, kochani. Czy do miecha, czy do akordeonu, czy do klawiszy, czy, czy nakładki na przykład. No ktoś no, no tutaj ma czarny, chce mieć, nie wiem, no, czerwone o te zamiast czarnych. Nie ma problemu, zdejmujemy czarne, nakładamy yy, czerwone. Wrócę się do tego akordeonu. Od tego zaczęła się moja cała robota. On był koloru, jak go kupiłem, coś podobnego jak o ten czerwony. Rozebrany był do, naj, do najmniejszej śrubki. Wszyscy w domu się ze mnie śmieli, że to nie będzie grało już, nie? A jak nie będzie grało, to spalę w piecu, przecież to, to jest drzewo, wszystko drzewo, drewniane. No ale niestety, przez zimę wyszedł taki.
<laughs> Już nie będę rozbierał go w środku, bo tam też jest wszystko zrobione na nowo. Także nawet tak zwana masa, to jest, mówię, czerwona była zdjęta, nałożona nówka masa perłowa, biała. I właśnie od tego zaczęła się ta moja cała historia z tymi akordeonami. No.
Andrzej, ja ciebie spytam jedną rzecz.
No.
Czasami jeżdżę po Podlasiu i widzę, że ktoś ma akordeon, ale trzyma go na przykład na strychu, albo... A u ciebie wszystkie w domu. O co?
W domu. I jeszcze tutaj, gdybym się spodziewał tego Pawła z tą kamerą, to bym zrobił tak, jak powinien być pochował, bo było. Na każdy akordeon mam pokrowiec. Nie? Znaczy, no specjalne pokrowce są, nie? Bo to niby tak. Tutaj się nie muci, się nie asfaltuje, ale, ale się kurzy. Można normalnie wziąć, podejść i jest kurz, nie? I niby skąd ten kurz? A tutaj nic się w ogóle, no praktycznie nie ma takiej roboty, żeby to się kurzyło. Ale jednak, jak jest w pokrowcu, nie mówię o futerale, mówię o, o pokrowcu, takim nakładanym, bezbarwnym. Są takie specjalne pokrowce, no.
Jako element ochronny.
Tak, żeby to nawet, nawet ten głupi, głupi, no nie głupi, no ale żeby ten kurz nawet nie osiadał na to, bo to, to też szkodzi, no. To też szkodzi.
I nie na strychu, nie, bo tam latem nagrzewa, zimą wilgoć.
Wilgoć, wilgoć, to przecież to jest drzewo, to się wykręca, no wiadomo, jak, jak drzewo. Wykręci, pokręci, pośniedzieją o te elementy, te głosiki, nie?
Elementy.
No. Bo to właśnie gra o, o ta blaszka. Ta blaszka gra. Do strojenia, kochani, używam takiej maszyny. Mówię przenośnej maszyny, nie? Jak ktoś nie wie, ale myślę, że ci, którzy to będą oglądać, to są zainteresowani tym typem pracy, usługi, ale są tacy, co nie wiedzą. Także strojenie wygląda tak. O. Tutaj jest tuner. O. I nam normalnie strzałeczka pokazuje. Za wysoki dźwięk, za niski, nie? Kto nie wie, to do podniesienia dźwięku, żeby był wyższy, to powiem, strugamy, skrobiemy ten głos tutaj u góry. Jeżeli jest za wysoko, trzeba nam ten głos obniżyć tutaj, na, na dole. Tylko z tym, że tutaj są te głosy, te blaszki po dwóch stronach. Nie? Tutaj mamy, kochani, o tak jak widać, to może świeci w oczy, to ja to może wyłączę. O, tą blaszkę nastroimy tutaj, nie? Ale teraz co z tamtą w środku, nie? No bo tam jest taka sama. Są różne sposoby. Albo tędy, albo jak są głosy wyjęte, to normalnie, o, że tak powiem, też służy też do strojenia do dwóch na przykład głosów.
No to jest stary głos, także to nie patrzcie na to, że on tam źle gra. Ale no, odwracamy i robimy drugą stronę. No, dla przykładu tak już, jak to tak bar- bardziej pokazać. To troszeczkę jest za wysokie, bo ma być na zielonym, nie? Troszeczkę jest za, za zielonym. Więc musimy go, kochani, obniżyć. Tutaj, jak mówiłem, go skrobiemy, strugamy, różnie to można nazywać. Tutaj na dole. To tak robię na oko, tak, nie? Tylko po to, żeby pokazać. Nie, że już tam dokładnie. No. Jeszcze nie mamy tego zielonego. Ale jak się troszkę przyłożę, no spokojniej. Myślę, że dojdziemy do tego zielonego. O. O, o, o. To nieraz pytanie, jak się długo stroi, nie? No to widzicie sami, zależy różnie. Jest zielone?
Jest.
I tak ma być. Ten głos się, na, się nazywa nastrojony. Od zera do wszystkiego. O, no, mówię, tak jak mówię, mówię na temat, tak mówiłem tego, nie? Rozebrany był, że nic, nic nie było. No, no niestety jest sprawny, gra. Graj, no. <laughs>
To dziękuję, Andrzej, piąteczka dla ciebie.
Także, kochani, pozdrawiam wszystkich. Oglądajcie Siemiatycze Kapela Szwagry i życzę zdrowia. <laughs>